Teraz chciałbym Wam pokazać motocykl, który jest bardzo specyficzny, a specyficzny dlatego, że to jest Harley-Davidson, ale wyprodukowany w Japonii, na japońskich częściach, wyprodukowany na licencji właśnie Harley'a. I dlaczego jest taki specyficzny? Jak popatrzycie na wszystkie części, znajdziecie tutaj właśnie rozwiązania i znajdziecie tutaj oznaczenia właśnie japońskich producentów. I to jest jeden z piętnastu motocykli, tak jak zresztą tutaj piszę, jeden z piętnastu motocykli, który był właśnie w Japonii produkowany. Nigdy więcej Harley nie dał licencji właśnie na produkcję, a do tego dlatego tą licencję dostali, dlatego, że to było ten motocykl był produkowany, tak jak tutaj piszę, dla cesarzy Hirohita, dla cesarzy, dla rodziny cesarskiej Hirohita, którzy właśnie tymi motocyklami jeździli i dlatego Harley pozwolił zastosować swoje rozwiązania, pozwolił zastosować swoje, że tak powiem, silniki, swój znaczek właśnie na częściach japońskich i przez Japonię wyprodukowane. Tylko piętnaście motocykli, wyobraźcie sobie, piętnaście takich motocykli zostało wyprodukowane, jeden z nich stoi tutaj i z tego co wiem, z tych piętnastu motocykli przez wojnę i przez wszystkie okresy zostały one zniszczone i zostało tylko kilka sztuk. Z tego tutaj właściciel muzeum mówi, to tych sztuk było chyba dwa czy trzy, zostały takie faktycznie w dobrym stanie odrestaurowane, więc zwróćcie uwagę, jaki to jest rarytas zobaczyć Harley'a na japońskich częściach wyprodukowanych właśnie w Japonii. Specyficzny motocykl, bo on pochodzi z trzydziestego piątego roku, więc zwróćcie uwagę, że jest on sprzed wojny, tak jak mówię, potem w czasie wojny one zostały mocno zniszczone. No i tu i właśnie nawet na, na, na tej oznaczeniu jest na wyrobeno w japońsku Shingawa, nie? Czyli w miejscowości Shingawa. Silnik jeden dwa, sto dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę i dwadzieścia cztery konie mechaniczne, jeżeli chodzi o tego Harley'a. Specyficzne trzy lampy z przodu. Tutaj też taki, teraz często robią takie schowki z przodu, a to zwróćcie uwagę, że e, taka metalowa obudowa. E, no i bardzo piękny motocykl, bardzo klasyczny. Chciałbym Wam jeszcze pokazać inne egzemplarze, które też tutaj właśnie się od właścicieli dowiedzieliśmy. E, kolejny to jest tutaj e, ten Hausmann, Hausmann z czterdziestego siódmego roku. To jest jedyny egzemplarz, który został wyprodukowany, jedyny egzemplarz, który jest i który istnieje na świecie. Jak zwrócicie uwagę, Hausmann to był Niemiec. Tutaj nawet w gazecie jest pokazane zdjęcie jego jedącego właśnie na tym motocyklu. I co ciekawe, był to motocykl wy-, przygotowany i zrobiony na, na wystawę i były do wyboru dwa egzemplarze, które Wam za chwilę pokażę, za niego zaraz do niego przejdziemy. I radziecka, radziecki czas, radziecki ludzie wybrali całkiem inną budę, która według mnie jest dużo brzydsza od tego. Wszyscy Japończycy, wszyscy producenci japońscy motocykli wybrali właśnie taką stylistykę motocykli, czyli motocykli opływowych, pięknych takich skuterów, a A tak jak na przykład choćby nawet Vespa miała podobne kształty, a radziecka motoryzacja wybrała bardziej kanciate, bardziej takie proste motocykle, nie tak piękne, ale tutaj warto zwrócić uwagę właśnie na te opływowe kształty, na te wloty powietrza u dołu, na te dwie lampy po bokach, które są wyprowadzone, takie chromowane, dużą szybę, która miała chronić przed wiatrem, z tyłu te chromowane łapki do pasażera siedzącego z tyłu. No, skuterek, taki motocykl naprawdę przepiękny. No i też produkcyjnie czterdziesty siódmy rok, jak widać już powstał po wojnie, jechał sto kilometrów na godzinę i wyposażony był w sześć, sześć koni silnik o pojemności sto pięćdziesiąt centymetrów sześciennych. I tak jak Wam mówię, jeden egzemplarz, tylko jeden wyprodukowany. On tutaj stoi, ja go Wam teraz pokazuję, nigdzie indziej go nie zobaczycie. Hausmann, czyli Niemiec, go produkował i stworzył, właśnie zaprojektował, na nim jeździł, ale niestety, tak jak mówimy, nie wszedł on do seryjnej produkcji. Tu też z boku mamy fajne oznaczenia, jak widzicie, tu jest nazwa Hausmann właśnie na boczku właśnie tego modelu. No naprawdę motocykl ciekawy i piękny. Chodźcie na drugą stronę, pokażę Wam jeszcze temat tego właśnie drugiego motocykla, który radzieckie właśnie władze wybrały do produkcji. Teraz popatrzcie na ten egzemplarz, który widać tutaj i radziecka właśnie ludzie, którzy wybierali tutaj za czasów radzieckich, wybrali taki kształt i taki wygląd motocykla i zamiast wyprodukować tamtego pięknego opływowego, który był piękny, którego, tak jak mówimy, większość krajów, większość innych producentów motocykli wybrała, tak tutaj powstał taki motocykl, który według mnie no, na koło tamtego nawet sobie nie może stanąć. Ten taki przód z tym nosem, z tą jedną lampą, no nie, nie ma, nie może sobie stylistycznie nawet stanąć koło tamtego. Co prawda też ciekawe tutaj miejsce na jakąś torbę do wrzucenia, był funkcjonalny, duża szyba, która chroniła przed wiatrem, duże siedzisko z tyłu, sam skuter, tak jak mówię, przepiękny, taki klasyczny, stary, ale w porównaniu do tego, no sami powiedzcie, tamten był piękny, no ten jest dziwny, żeby nie powiedzieć, że brzydki. No ale taki został wybrany i taki fabrycznie wszedł do produkcji. Tych wystaw powstało kilka tysięcy sztuk, a tamten powstał tylko jeden. Chwilę pokazywałem Wam C Z sto pięćdziesiąt z pięćdziesiątego chyba pierwszego roku, która była taka prosta, a tutaj mamy C Z dwieście pięćdziesiąt Tourist z trzydziestego siódmego roku, która wygląda całkowicie inaczej, która jest piękna, ładna, gdzie ma chromowany bak. Popatrzcie na kształt tego baku, popatrzcie na kształt zawieszenia, na te właśnie sprężyny tutaj, jak ta konstrukcja tego zawieszenia tu jest skomplikowana, więc nie wszystkie C Z-ki były takie proste. Z tego co widzę i z tego co oglądam, to wygląda to, że te modele sprzed wojny były dużo bardziej konstrukcyjnie dopracowane, dużo piękniejsze niż te modele już po wojnie. A dalej przechodząc, mamy B D pięćset z dwudziestego siódmego roku, z marka, której ja nie znam, której, o której nigdy nie słyszałem, pięćset centymetrów sześciennych pojemności, ale motocykl naprawdę też ładny. Zwróćcie uwagę na ten klakson tutaj przy kierownicy, zwróćcie uwagę właśnie na łańcuch z tyłu, na napęd łańcuchowy, jak to wszystko tutaj wygląda. Z tyłu schoweczki, kuferki małe z boku.
Z jednej i z drugiej strony, no jest to ciekawe. A teraz przechodzimy do modeli Tatra. Mamy całą zestawę Tatry. Co prawda Tatra ma tutaj właśnie bardzo dużą wystawę modeli, ale jest jeszcze dodatkowe Muzeum Tatry i samochodów ciężarowych i osobowych, do których się na pewno też tutaj udamy, bo nie ma daleko. Ale zwróćcie uwagę, Tatra pięćdziesiąt siedem z tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku w konstrukcji drewnianej. Za chwilę Wam jeszcze jedną chyba starszą pokażę. osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, osiemnaście koni mechanicznych, pojemność tysiąc sto pięćdziesiąt centymetrów. Tutaj widać właśnie konstrukcję tej Tatry. Ona normalnie była, przypuszczam, cała obudowana, całkowicie inaczej wyglądała stylistycznie, ale tutaj jest specjalnie rozebrana, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda konstrukcja. Cała konstrukcja jest, e, wykonana z drewna, z drewnianych belek, z drewnianych części. Na środku, jak widzicie, jest kierownica, jakaś walizeczka, tam siedział sobie kierowca. E, no, zawieszenie z tyłu jest piórowe, z przodu też mamy pióro właśnie łączące dwa koła, jedno, jedno od dołu, a między piórami znajdował się silnik, był umiejscowiony właśnie w tym miejscu. Patrzcie, kiedy silniczek jest malutki, tysiąc sto pojemność, no i osiemdziesiąt na godzinę jechał, więc naprawdę płynnie i sprawnie szło się tym poruszać i przemieszczać. Chciałbym Wam teraz pokazać nietypowy w teorii pojazd, motocykl trzykołowy, a w sumie dwa, bo za chwilę przejdziemy, w sumie nawet jest ich więcej, bo trzy, które są specyficzne, które były ciekawe i które naprawdę warto nagrać i Wam pokazać. A dokładnie pojazd, który jest oparty, jak widzicie, na motorze Jawa dwieście pięćdziesiąt, nazwany hydroplanem Velorex szesnaście na dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt pojemności silnika, dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, prędkość jedenaście i pół konia mechanicznego. Specyficzny pojazd, bo zwróćcie uwagę, że to wszystko jest materiał. Tutaj nie ma nic, tutaj nie ma nic metalowego. To wszystko, co nie dotkniemy, to jest obudowa taka skórzana, materiałowa. Jak widzicie, to wszystko jest skórka i tylko jest konstrukcja, konstrukcja metalowa zrobiona. Mamy tutaj oczywiście miejsce na dwie osoby, normalny fotelek w samochodzie. Oczywiście ciasno, bo ciasno, ale jest, można było się transportować. Jest silniczek z jedną wycieraczką, żeby kierowca widział. No pasażer oczywiście nie musi, po co pasażerowi wycieraczka druga, jak jedna jest wystarczająca, bo to przecież kierowca ma widzieć. Yy, oczywiście wlew wyprowadzony taką dziurą właśnie w tej masce. No i ten dach taki otwierany i znowu ten tył ścięty właśnie do kształtu motocykla. Z tyłu właśnie widać po wydechu i po tym błotniku z tyłu, że mamy tutaj właśnie ukrytą Jawę, yy, Jawę dwieście pięćdziesiąt yy, i, i, i tył właśnie to pokazuje, ale z przodu konstrukcja, podwójne koła, hamulce bębnowe i całkiem inna konstrukcja przodu, ale tak mówię, oparty na motocyklu. Ciekawy pojazd, naprawdę robi wrażenie i lustereczka fajnie wyprowadzone do boku.
Idąc dalej, kolejny trzykołowy to jest Isetta B M W. O tym już pewnie wszyscy słyszeli, bo one są popularne, znaczy znane z telewizji, z reklam, często pokazywane właśnie były w reklamach. Zwróćcie uwagę na przód, nie wsiadało się z boku, tu z boku nie ma żadnych drzwi, tylko żeby wsiąść do samochodu, trzeba otworzyć było przód i wchodziło się od przodu, właśnie za kierownicę i na pasażera miejsce. Ciekawe rozwiązanie, ale tak to było i naprawdę ciekawe. Lampy wyprowadzone z boku, lustereczka po bokach. No tak samo jak w poprzednim mamy jedną wycieraczkę, już bardziej centralnie umiejscowioną, ale dalej tylko, żeby kierowca widział. No i jeżeli chodzi o ten model I Z, to mamy też pojemność dwieście pięćdziesiąt, jak to miało przed chwilą tam miejsce, osiemdziesiąt pięć na godzinę i dwanaście koni mechanicznych. Popatrzcie, jakie malutkie kółeczka są z przodu, dwa, a z tyłu mamy właśnie jedno koło umiejscowione. A nie, też dwa koła, to bym was wprowadził błąd. Zawsze byłem przekonany, że Isetta ma jedno koło, a tu mamy dwa koła, ale dużo mm, wężej umiejscowione. One, jak popatrzycie, są bardzo wąziutko siebie. No taka konstrukcja była i to nawet zdawało egzamin, jeździło i się sprawowało. Z tyłu oczywiście umiejscowiony silnik, bo z przodu mamy wejście. No bagażnik to jest tyle, co widzicie tutaj tej przestrzeni na górze. Z ciekawych rozwiązań to mamy tutaj otwierany dach, że jadąc, jadąc samochodem, czyli samochodem, tym pojazdem, czterokołowy to chyba samochód, właśnie ten dach można otworzyć. A na tyle, jak widzicie, ta miniaturka to jest miniaturka właśnie tego pojazdu, który teraz Wam pokazuję. To jest taki mały miniaturowy model. No i ciekawie też wygląda ten kierunkowskaz, który znajduje się po boku, właśnie z boku pojazdu. No i tutaj ostatni trzykołowy to jest Messerschmitt, Messerschmitt, Messerschmitt z pięćdziesiątego siódmego roku, Cabrio K R dwieście oznaczenie. Tutaj mamy dziesięć koni mechanicznych, sto pięć kilometrów na godzinę, dwieście, dwieście dwadzieścia kilogramów i sto dziewięćdziesiąt jeden centymetrów sześciennych. Zwróćcie uwagę, że osiągi miał naprawdę fajne, jak sto kilometrów na godzinę. Z tyłu, tył nie tak jak w poprzednich, w tym pierwszym, co pokazywałem, otwarty, tylko wszystko jest zabudowane, schowane, mocno, mocno obudowane konstrukcją. Z tyłu jest ciekawe, bo z przodu mamy taki wąziutki fotelik właśnie dla kierowcy z takim wąskim oparciem i z tyłu jeszcze jest drugie miejsce, czyli nie siedzą obok siebie, tylko siedzi jeden za drugim. No i ta kierownica, kierownica jak w samochodach przyszłości, kiedyś tak pokazywali właśnie w projektach, że tak samochody przyszłości będą miały kierownicę, czy trzymało się ją w ten sposób, jakbyśmy motocykl trzymali, a nie samochód, czyli nie okrągła, tylko w ten sposób trzymana kierownica i bez żadnego przekładania się kręciło. I zwróćcie uwagę na te przednie kółeczka, które są dosłownie miniaturowe, jak w jakiejś, jak to się mówi, taczce, tak? Takie malutkie dosłownie jak w taczce, dwukolorowe nadwozie, jakieś tam też ładne chromowane listewki i dwie lampy z przodu, opułowy przód, przód cały też zabudowany, koła zabudowane, żeby nie chlapało. No, pojazd naprawdę niesamowity, ciekawy. Jeżeli byśmy takie pojazdy mieli, to za parę groszy jesteście w stanie dojechać sobie do pracy. Messerschmitt jeszcze wrzuci tu teraz jakiś elektryczny silnik, jak to dzisiaj produkują, I, i tak to wyglądało. A tam dalej mamy jeszcze Aero trzydzieści w cabrio. Zanim e, zwróćcie uwagę też tam ten pojazd tu jest we wnętrzu, tam nie podejdę do niego, ale mamy z boku wloty powietrza, mamy piękne felgi, które nawet nie wiem, czy nie byłyby wykonane z drewna e, polakierowanego. E, te łączenie między grillem, e, ta szyba przednia płaska, ale jaka ciekawa. E, I oczywiście nadwozie cabrio. Warto zwrócić uwagę do wnętrza, tutaj stąd to widać, jak to wszystko jest ładnie obudowane, takimi właśnie skórami obudowane, takim luksusem, jak na tamte lata. Zegar jeden centralny na środku. Tak to, tak to wygląda. No i koło nie jest z przodu w błotniku jak w innych modelach, tylko mamy go umiejscowione z tyłu, właśnie na tyle przy, przy tyle. I to jest auto z czterdziestego drugiego roku, czyli też pojazd przed wojny, pojemność tysiąc centymetrów, niecałe dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. I z ciekawych informacji to chyba tak, dziewięćdziesiąt pięć do stu pięciu na godzinę potrafił się poruszać. No, myślę, że wystarczająco jak na czasy właśnie przedwojenne. No i zostało jeszcze tylko kilka motocykli, które chciałbym Wam pokazać. Mamy właśnie jeszcze trzy miejsca. Tutaj mamy stare, jeszcze nieodrestaurowane F N trzysta pięćdziesiąt. Akurat tutaj jest, jeżeli chodzi o ten model, trzydziesty czwarty rok. Zobaczcie, jak on czasy wojny przeżył, jaki jest pobijany, zniszczony i to mi się podoba, ta, tak jak to mówią, patyna, czyli to, że on swoje lata <laughs> przeżył i tak wygląda. No i A J S dwieście pięćdziesiąt z dwudziestego dziewiątego roku, ta sama sytuacja, też, też swoje lata widać, że ma za sobą, nie jest odrestaurowany, ale pokazuje taką prawdziwą, prawdziwą historię właśnie motocykli. Tutaj jeszcze jest kolekcja Hondy. Jeżeli interesujecie się właśnie japońską motocy-, moto-, japońskimi motocyklami, to mamy całą wystawę właśnie kultową, e, Hondy, e, z lat właśnie gdzieś tam sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. Jak zwrócicie uwagę, to jak dobrze widzę, chyba tu jest Goldwing jeden z nich. E, no i piękne, piękne, mm, motocykle japońskiej produkcji. Idąc dalej, popatrzcie, tutaj mamy G S X, mm, Suzuki, e, w takim dziwnym, w dziwnej budowie, pod jakieś wyścigi zrobione z tyłu kółeczka, żeby go nie podniosło, pewnie nabicie jakichś rekordów prędkości. Tak, G S X R tysiąc trzysta dwadzieścia N X, e, trzysta dwadzieścia pięć koni mechanicznych, mm, więc naprawdę dużo jak na motocykl, no jest to niemożliwe, trzysta dwadzieścia koni. Ja mam motocykl, który ma sto koni i to już jest dużo, a tutaj trzysta dwadzieścia, dlatego te kółka tam są zamontowane. E, piękna kolekcja motocykli Jawa trzysta pięćdziesiąt. E, jak popatrzycie na nie, to też tutaj mamy różnicę. W pierwszym modelu mamy lampę osobną, e, kierownica jak w starych rowerach, taka łączona, Jawa trzysta pięćdziesiąt i to jest sześćdziesiąty siódmy, siedemdziesiąty trzeci rok. Później mamy kolejne Jawę pięćset i Jawę trzysta pięćdziesiąt z pięćdziesiątego drugiego roku. Tutaj ta Lampa jest taka mocno zaokrąglona, a tutaj znowu jest taka jakby połączona z kierownicą, zlana razem z całą tą właśnie, no, no z kierownicą, tak? Zegary oczywiście we wszystkim umiejscowione na prędkościomierze na kierownicy i te, jak to na Jawę przystało we wszystkich Jawach, te chromowane boki, które się znajdują. Tutaj mamy taką Jawę, można powiedzieć, żużlową, dwieście pięćdziesiąt Lift Hack, Lift Libenak, Libenak z pięćdziesiątego dziewiątego roku. No i kolejne takie crossowe Jawa Enduro trzysta sześćdziesiąt Bitrak, która jak widzicie nadaje się idealnie pod teren. I K T M sześćset sześćdziesiąt Dakar. Tutaj też jak widzicie Dakarowa wersja. No tu widać po niej, że już też w tym Dakarze najprawdopodobniej brała udział. Widać po zużyciu tego, że jest tak, wróciła z tego Dakaru, tak jest teraz pokazana. Tutaj też mamy jakąś papierową nawigację, co jest ciekawe. To Wam zaraz pokażę. Jest taka papierowa rolka pewnie, która się przywijała jadąc i wskazywała, gdzie jaka droga jest. Przynajmniej ja tak obstawiam, tak myślę, bo nie znam się na tym. Jeżeli macie informacje, możecie napisać. I tu chyba z dwa tysiące dwunastego roku, z tego co widać, jeżeli chodzi o realizację. No przypuszczam, że w ty, przy tym pyle na Dakarze, no i żadna inna wersja elektroniczna by nie zdała egzaminu, więc rozwiązanie fajne, handbary tutaj obudowane. To jest taka mała kawiarenka, można sobie kawy, się kawy napić. Jak widzicie, tu jest całe menu, jakichś różnych espresso, nie espresso. Mamy na obudzenie, mamy właśnie kawkę z wodą, ale zwróćcie uwagę na stolik, który tu jest zrobiony. Mamy taką konstrukcję jakby na dole z tarczy hamulcowej. Tu jest opona z felgą, z Alfy Romeo, szprychowa felga i na niej jest zrobiony stolik. No niemożliwe. Ten drugi stolik jest zrobiony z silnika. No i właśnie wyszliśmy z muzeum. Jak widzicie, za mną jest to wejście. No, muzeum naprawdę fajne. Jak widzicie, egzemplarzy było ogrom, więc jeżeli interesujecie się motoryzacją, na pewno warto tutaj przyjechać. Muzeum oddalone jest około sześćdziesiąt kilometrów od polskiej granicy. Od Raciborza dokładnie wyszło około osiemdziesiąt kilometrów. Jeżeli chodzi o wystawę, no będę to dzielił na kilka części. Jeżeli Wam się to podobało, kliknijcie subskrypcję, łapkę w górę, napiszcie pozytywny komentarz, bo dzięki temu kanał się rozwija, więc e, też zachęcam do oglądania kolejnych filmów. Ja jeszcze się tu na pewno do tej miejscowości e, udam, żeby nagrać Wam relacje z muzeów z Tatry. Są dwa takie muzea, no a później będziemy jeździć dalej. Jeszcze mam kilka fajnych, ciekawych miejsc na oku, które będę chciał Wam na odwiedzić i nagrać, więc do zobaczenia.